Cześć Wam wszystkim. Dawno już nie wrzucałem żadnego filmiku. Jakiś czas temu Wam obiecałem, że postaram się przeładować to ogniwo. Jest to Lev 50. Jest to ogniwo ten litowe, które pracuje na zakresie napięć od 2,7 do 4,1 V. No, filmiku nie było długo, bo szczerze mówiąc nie miałem go czym zniszczyć, że tak to określę. Aż tu w pewnym momencie wpadłem na pomysł, że można wykorzystać transformator z mikrofalówki. Jest to transformator o ten mocy, ten tutaj bodajże ten 800 W, ten w sumie nawet nie wiem, czy 800 czy 1000 W, ale one tak mają mniej więcej. Jest to transformator wysokonapięciowy, on przetwarza ten prąd z napięcia 230 V na tam 1,5-2000 V, coś koło tego. Jakiś czas temu kiedyś to już robiłem, że wrzuciłem po prostu uzwojenie wtórne, pierwotne zostaje, czyli te od sieci zostaje. Uzwojenie wtórne ten wyrzuciłem i po prostu w to miejsce sobie nawinąłem ten przewód, taki jaki mi tutaj wszedł, czyli 4 mm kwadrat. Jest on za cienki, normalnie powinien być przynajmniej z dziesiątka, jeśli nie więcej, ale przy próbie nawinięcia tutaj ten dziesiątki napięcie na tym transformatorze było ten po stronie ten wtórnej 3,3 V, a jest to troszeczkę za mało. Teraz tam jest około 11-12 V po stronie AC, czyli po wyprostowaniu to tam jest więcej, to praktycznie to tam wychodzi już około 14 V. Tu się pewnie mylę, ale to tam się przymnaża. Kondensator musiał jeszcze dodatkowo być, który by to tam podbił. Do wszystkiego jest dołączony mostek prostowniczy 35 A, taki akurat w domu miałem, powinien być też mocniejszy ten, i do niego dokoptuję jeszcze takie chłodzenie, taki radiatorek. I wszystko mamy zakończone oczkami, tak żeby szło tutaj nam do tego ogniwa dołączyć na tych śrubkach. Sobie też tutaj zaraz pociągniemy jeszcze dwa przewody, żeby sobie napięcie mierzyć, jak jest akurat na tym ogniwie. No i przejdziemy do testu. Jeszcze Wam tylko pokażę, że to ogniwo jest jak najbardziej sprawne. Dajemy tutaj na prąd stały. Tak, widać to, widać to. Czyli tak, minus do minusa, plus do plusa. Na ogniwie mamy 3,87 V. Czyli jest wyładowane. Zobaczymy, czy całe to ustrojstwo da radę, czy się coś po drodze po prostu nie spali, czy się nie stopi akurat tutaj ten przewód, czy się mostek nie spali.
Bo popłynie tutaj, z tego co już taką próbę robiłem, popłynie tutaj dosyć spory prąd rzędu kilkudziesięciu, jeśli nie kilkuset amper. Czyli troszeczkę za dużo jak na to ogniwo. Ale dobra, o to właśnie w tym wszystkim chodzi, żeby sprawdzić, czy trzymanie czegoś takiego w domu jest bezpieczne. Mówię, to tylko dotyczy się właśnie tych ogniw Lev, bo z tego co wiem, to one mają zabezpieczenia. Ogniwa z innych samochodów niekoniecznie je muszą mieć, więc można ładować sobie, ładować, ładować i tam nic nie zadziała, żadne zabezpieczenie i skończy się to po prostu ten pożarem. No ale dobra, przechodzimy do testu. Stanowisko pomiarowe mam przygotowane. Ogniwo jest położone na grubej blasze, dziesiątce. Jest podłączony woltomierz. Tutaj mamy ten transformator nawinięty, plus mostek, plus chłodzenie. Więc zaczynam test. Napięcie nam wzrosło. Sobie będę sprawdzać temperaturę transformatora. No i niestety mostek nie wytrzymał. Teraz będę musiał powtórzyć. Do wymiany jest mostek, on ma 35 amper i po prostu się nam spalił. Przewody są ciepłe. Jeszcze sobie temperaturę pomierzymy tego transformatora. 15 stopni, 17, zagrzał się trochę. Był chłodniejszy. No tutaj mostek ewidentnie poszedł z dymem. 50 stopni. Ogniwo to chyba za krótki czas był, żeby cokolwiek się tu zagrzało. Bez zmian. No ale to zobaczcie, jeśli tu było, jest mostek 35 amper i poszedł z dymem, no to pytanie, jaki tu prąd popłynął. Ten transformator jest w stanie dać około 100 amper. Dobra, na razie na tym dzisiaj koniec. Do testu wrócę, ale muszę po prostu skołować mocniejszy mostek, przynajmniej taki 100 amperowy. To do następnego filmu.